Witam, Blitzen here, a to zapowiedziane niedawno Q&A. Wbiliście próg 1000 w tak krótkim czasie, że naprawdę nie wiem, co innego powiedzieć, jak proste z serduszka dziękuję. Kanał był moim marzeniem od dawna, a to, że jestem teraz tu i do Was mówię, jest niesamowitym uczuciem, którego aż nie mogę opisać. A przed samymi pytankami chcę mega podziękować Tamisi i Żurkowi za cudowne fanarciki, które już wiszą u mnie na ścianie. Ogólnie to polecam zostać do końca wideo, bo będzie tam jeszcze jedna niespodzianka dla Was i omówię parę spraw organizacyjnych dotyczących kanału. Ogólnie gameplay w tle to jakieś koszmarne na koperze, które znalazłam przez przypadek. Jakby co, to nie będę odpowiadać na powtarzające się pytanka. A więc co? Let's go! Ile mam lat? Nie powiem. Oglądasz horrory? Uwielbiam horrory. A szczególnie uwielbiam je kwestionować. Jesteś pewna, że finał Murder Drones jest idealny? Bo myślę, że nie. Według mnie jak na tak krótką serię jest okej. Kojarzysz mity Cthulhu Lovecrafta? Nie wiem, czy to dobrze przeczytałam. Ogólnie nie, ale trochę nazwa mi się objęła o uszy, więc w sumie wyjaśnij mi to proszę, bo w sumie ciekawi mnie to. Czego się boisz? Aut, które chcą mnie potrącić na pasach? Ulubiona pora roku. Mi się wydaje, że takie przedwiośnie i końcówka lata, początek jesieni. Wtedy natura się budzi i umiera. Fajnie to wygląda. Jakie seriale oprócz MD będą się pojawiały na twoim kanale? Będę ogólnie kręcić się wokół indie, tych znanych i tych bardziej mniej znanych. Może trochę czasem będę zbaczać z tej drogi, ale czas pokaże. Jakie są twoje odczucia odnośnie Lackadaisy? Ogólnie Lackadaisy ma bardzo duży potencjał, nie mogę się doczekać sezonu pierwszego i fajnie by było, gdyby było jakieś info, co się w ogóle z tym sezonem dzieje. Jak u Ciebie wygląda tworzenie materiałów na ET? Najpierw robię scenariusz, krócej lub dłużej, potem nagrywam głos, potem montuję głos, potem ogólnie montuję i potem ustawiam sobie, co mi się żywnie podoba. Pozdrowisz ode mnie Makara? Oczywiście.
Bardzo pięknie też pozdrawiam. Miłej kawusi bądź herbatki.
Bro, ja nie chcę 100K. Może jest to fajna, duża liczba, ale wolę mieć mały fanbase. Nie chcę być rozpoznawalna, aż tak. Zajebiste arty na IG. Dzięki. Jaka jest twoja ulubiona gra? Ogólnie dużo jest pytań o gry i od razu powiem, że ja praktycznie w gry nie gram, bo cały mój czas wolny spędzam tylko i wyłącznie na montażu i ogólnie prowadzeniu kanału. A szczerze mówiąc, jeśli już ten czas się znajdzie, to gram głównie w gry typu FNAF, szczególnie w fangame. W sumie jedyną grą, jaką aktualnie lubię grać i gram ich dużo, to są Klocki oraz Soundmap. Gdyby Uzi, N i V byliby trójkątem, shipowałabyś? Ja ich już shipuję. Jakie seriale oprócz MD i TADC oglądasz? Oczywiście Indie oraz Toch, Amfibię i Shirę. Jakie książki czytasz? Głównie czytam albo psychologiczne, albo gejowe, albo fanfiki. Ulubiona postać z MD. W sumie mam ich dużo, bo same główne trio jest super, ale chyba taką ulubioną postacią jest N. Shipujesz J i długopisy? Oczywiście. Jaki jest twój ulubiony dinozaur? Pterodaktyl, bo potrafię go naśladować. Jaki jest twój ulubiony kolor?
Nie widać? Głównie niebieski i jego odcienie, złoty, bordowy, czarny i biały. Co sądzisz o shipie JV? W sumie Oil Rose. Ogólnie uwielbiałam ten ship, naprawdę, ale ósmy odcinek totalnie go rozwalił i teraz już aż tak nie shipuję jak wcześniej. Szkoda, że tak zostały napisane, bo ship naprawdę miał potencjał. No trudno. Murder Drones czy The Amazing Digital Circus? Drony. Pierwsze płatki czy mleko? Najpierw miska i łyżka, ale nie zjedzcie mnie, bo pierwsze wlewam mleko. Skąd pomysł na nazwę kanału? Ogólnie miałam kiedyś lekcję niemieckiego na zdalnych i kompletnie na niej nie słuchałam nic. I utknęło mi w głowie tylko jedno słowo, czyli Blitz, co oznacza z niemieckiego piorun. I ten wyraz tak mi się spodobał, że z mojego wcześniejszego niku zrobiłam sobie właśnie Blitz. Później dodałam również Y, co wyszło Blitzy. W sumie nadal widać, że tego używałam na moich starych artworkach na Instagramie. A potem okazało się, że w sumie w Helluwie występuje taka postać jak Blitz, a ma on przezwisko Blitzy od Stolasa i nie chciałam zbytnio mieć aż takiego bliskiego powiązania z tą postacią, dlatego dodałam EN i wyszło Blitzen. A jak to wymyśliłam, to nawet nie wiedziałam, że Helluva istnieje. Co sądzisz o shipie Can, Dorman i Door, czyli w sumie drzwi? To jest jeden z najbardziej zdrowych shipów w MD. Masz jakiegoś ulubionego wykonawcę muzycznego? W sumie macie tutaj moje top 5 słuchanych kiedykolwiek na Spotify'u. Jak widać, góruję AJ i Odetari. Przez to, że strasznie różnej muzyki słucham, to tak trudno mi jest określić. Od kiedy zaczęłaś rysować? Chyba od około 2019 roku, a wcześniej sprawiało mi to mega duży problem. Jakimi osobami się inspirujesz? Moją taką główną inspiracją jest Fagon. Inspiruję się również chłopakami, czyli Selixem i Kataną. I w sumie taką inspiracją bardziej do montażu był dla mnie Emanualny, który wystąpił w filmie u Omega Waria. I to jest jego jedyny film niestety, ale w sumie oprócz innych twórców inspiruję się również, co dziwne, sobą, bo nie montuję od 3 dni tak naprawdę, a montuję już od około prawie chyba 4 lat. Pozdrowisz mój niedźwiedzi gang? Jak nie, to okradniemy ci ciastka. Nie mam ciastek aktualnie przy sobie, więc nie ma się co kraść, ale oczywiście, że pozdrawiam. Jakby miał wyjść sezon drugi, to o czym by był? Oczywiście MD. Mi się wydaje, że byłoby więcej o Solverze, na przykład jego początkach, o połączeniu z Uzi. Na pewno dużą rolę odegrałaby również Jay. Pewnie jeszcze jakieś problemy by się zdarzyły. Oraz dostalibyśmy pewnie odpowiedź na to, co chce Doll. Jaka jest twoja najbardziej znienawidzona postać z MD? Chyba nie mam. Kiedyś nie lubiłam Thada, ale chłop ma taką chillerę, że naprawdę teraz go lubię. Raczej chyba takiej nie ma. Gdybyś miała coś zmienić w studiu Glitch, to co to by było? Mi się wydaje, że podejście do innych animacji, bo strasznie faworyzują cyrk, a aktualnie MD się stacza w nie... Moment, herbatka, bo Już nie potrafię się wysłowić. MD się niestety stacza w zapomnienie, a aktualnie praktycznie nic się nie słyszy o ich starszych animacjach, więc to na pewno do poprawki. Czy mogłabym podać ranking odcinków z MD? Proszę bardzo. Najlepsze shippingi z MD. NV i Uzi w każdej wariacji oraz w sumie lubię też Vizzy. Najciekawszy nietypowy shipping z MD. Ciekawymi shipami są Nol i Jessa, których ogólnie sama nie popieram, jakoś tak nie shipuję tego, ale na pewno jest to ciekawe. Czy masz jakiegoś pluszaka z MD? Mam, Enusia i planuję chyba jeszcze zakupić Uzi albo V, jeszcze nie wiem. Czy tworzysz jakieś fanfiki z tego uniwersum lub Digital Circus? Z TADC na pewno nie, a MD? Nie wiem, czy mogę do tego zaliczyć mój scenariusz do mojego uniwersum, ale ogólnie to raczej nie. Jak może dalej potoczyć się MD i TADC? MD już mówiłam, a TADC? Mi się wydaje, że aktualnie w kolejnych odcinkach do chyba szóstego będziemy po prostu poznawać kolejne postaci, ich słabości oraz dobre strony, a potem mi się wydaje, że będzie bardziej nakierowanie na Kane'a i ogólnie na samą grę. W sensie, skąd ja mam to wiedzieć? Mamy dopiero trzeci odcinek. Pluszowa Jay cię pozdrawia. Nie lubię cię, Mendo, ale również pozdrawiam. Albo nie pozdrawiam. Nie wiem. Osoby na pewno, Jay nie. Co wolisz? Murder Drones czy Obłędny Cyfrowy Cyrk? MD. Jakbym nazwała polskiego robota w MD? Kompletnie nie wiem. Chociaż imię mojego ocka, czyli T3, przetłumaczone na polski, czyli T3, brzmiałoby naprawdę fajnie. Uważasz, że jakaś seria indie ma potencjał trafić na Netflix? Jak tak, to jaka? Gdyby Prime nie zabrał Hazbina, to mi się wydaje, że Hazbin. I gdyby Lackadaisy było popularniejsze, to mi się wydaje, że Lackadaisy. Jaka jest twoja ulubiona seria? Nie licząc tych indie. W sumie wspomniałam Toch, Amfibia i Shira. Masz jakieś konkretne zdanie na temat Glitch N? Nie do końca podoba mi się to, że trzeba aż tyle płacić za to, bo i tak leaki będą latać po na przykład Twitterze, więc po co to? A ogólnie sam zamysł mega spoko. Jakie były początki Brudoliny? Jakby jak się zaczął cały pomysł? Znalazła się pewna grupka, która chciała po prostu robić fandubbing i tak to się zaczęło. A jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, to zapraszam na podcast chłopaków. Nawet jak kogoś nie interesuje ten fakt, to naprawdę warto. Ulubiona postać z MD i TADC. Z MD już mówiłam, czyli triumfalne trio, a TADC głównie Gangle i Regata. Nie mogę się doczekać następnych odcinków, naprawdę. Pieczywo jasne czy ciemne? Ogólnie jasne. Miłego dzionka? Miłego dzionka. Co sądzisz o Mafia Drones? Koncept, fabuła, naprawdę super. Sama ogólnie utknęłam prawie na początku, bo po prostu nie mam czasu, żeby to ogarnąć, ale naprawdę jak chcecie jakiejś kontynuacji dronów, która nie jest aż tak związana z ogólną fabułą, mega super. Czy na kanale będą omawiane fanowskie projekty MD i czy będą omawiane AU z tej serii? Będą.
Tylko no chwilkę trzeba poczekać, bo aktualnie chcę ogarnąć rzeczy, które są bardziej na czasie i ogarnąć pomysły, które chcę. I potem na pewno film taki się pojawi. A co do AU, jeśli wspominasz o tym, które aktualnie jest dość popularne, to nie wiem, czy się za nie zajmę. <laughs> Jak robisz takie filmy i jak długo ci to zajmuje? W sumie już trochę mówiłam jak, ale w sumie teraz mogę się zagłębić, jak montuję. Oczywiście najpierw robię research, znajduję sobie rzeczy, które potrzebuję, robię sobie screeny, znajduję sobie mega fajne jakieś obrazki śmieszne, przegrywam klipy, które chcę i potem po prostu to montuję. Jak długo? Zależy od długości filmu. Obliczyłam, że średnio montuję jedną minutę w jedną godzinę, ale no oczywiście to zależy od tego, jaką mam motywację i jak trudna i skomplikowana jest dana scena do montażu. Jesteś może niebinarna, bo używasz damskich i męskich zaimków. Ogólnie używam damskich. Może po prostu nie są aż tak słyszalne, co jest celowym zamiarem. Ja mam kompletnie wywalone w moją płeć. Naprawdę. Czy ktoś mnie postrzega jako dziewczyna, czy jako chłopak, czy jako osoba niebinarna. I mam to gdzieś. Można mnie bardziej podpiąć pod osobę genderfluid niż niebinarną. Czy mam Instagrama? Oto mój Instagram, możecie wbić. A jak chcesz popisać? Spoko, można. Czy często jestem na jakichś konwentach? Jeszcze nigdy nie byłam, ale na pewno planuję na jakieś powbijać. Mam plany, żeby pojechać na następny Pyrkon i może jak będzie coś ciekawego, to wbiję gdzieś tam, gdzieś w moich okolicach. Jakiej muzyki słucham? Najczęściej słucham EDM, funku oraz indie, ale jestem osobą, która słucha dosłownie wszystko. Wy mi puścicie coś, ja tego będę słuchać. Zależy, czy mi się spodoba, czy nie. A na przykład ostatnio mam fazę na szanty. Jakie masz zainteresowania? Oprócz tego, co się przejawia na kanale, na przykład rysowanie, malowanie oraz ogólnie grafika i na przykład fotografia i śpiew. Kim chcesz zostać w przyszłości? Na pewno chciałabym spróbować fandubbingu, a takim moim marzeniem jest bycie operatorem kamery albo storyboardysta w jakiejś animacji. Jaka jest twoja ulubiona gra wideo? Ogólnie moją ulubioną jest TRTBN. Jeśli masz kilka, w które poszło najwięcej godzin. Mi się wydaje, że najwięcej poszło albo właśnie w The Return to Bloody Nights, albo w FNAFie Plus, które już niestety nie jest dostępne, bo w obu miałam trudność, żeby je przejść. Ile mam lat? Wystarczająco. Jakimi aktualnie będziesz się zajmowała animacjami indie? Tymi oto. Czy będzie jakiś collab? Będzie, planuję. Helluva czy Hazbin? Hazbin. Angel Dust czy Husk? Angel. Ulubiony morderczy i roboczy dron. Morderczy to jest N lub V, a roboczy to Uzi albo Nori. Lucyfer czy Alastor? Lucyfer, bo Alastora jakoś tak nie lubię, nie ufam mu od samego początku. Ulubiony smak wody. Zimna, a najlepiej lodowata. Nie rozumiem ludzi, którzy lubią pić gorącą wodę. Ona jest niedobra. Czy jestem dorosła? I to jest jedyny hint, jaki macie do mojego wieku? W sumie możecie go zgadywać w komentarzach. Nie, nie jestem dorosła. Czy będą jeszcze filmy o MD? Będą, na pewno. I nawet mam ich dużo w planach. Ulubiona zupa. Taki mega dobrze doprawiony rosół. Albo pomidorowa. Według ciebie co gorsze, Helluva czy Hazbin? Według mnie Helluva, ponieważ ma strasznie dużo podtekstów, których ogólnie nie trawię. Niektóre są śmieszne i fajne, ale niektóre takie niepotrzebne mnie aż wnerwiają.
Chociaż Hazbin też nie jest najlepszy, bo na przykład niepotrzebne wciskanie przekleństw też nie jest super. Masz zwierzęta? Mam tego rudego szczekacza imieniem Max. Jak poznałam MD? Na samym początku obejrzałam TADC, jakoś 3 tygodnie chyba po premierze. I miałam takie, ej, Glitch ma jeszcze jakąś jedną animację. Dobra, to sobie obejrzę. Kiedyś. I to kiedyś się tak długo przedłużało, że aż nastąpił 29 marca, bo wtedy po raz kolejny pokazał się mi MD. Był to dzień premiery odcinka 7. Obejrzałam wszystkie odcinki naraz, dosłownie naraz, a przez to, że już byłam zmęczona, bo to był wieczór, a praktycznie już noc, nie zrozumiałam z tego nic. Przez to obejrzałam Drony drugi raz, trzeci, czwarty, aż w końcu coś zrozumiałam. Niestety, ale się uzależniłam od tego show. Jeśli mały Jan ma 2137 ciasteczek więcej od Jacka, pociąg do Nowej Zelandii porusza się z prędkością 2137 km/h, a Mateusz Morawiecki waży 2137 kg, to oblicz napięcie w domu obok. Użytkowniku, mam kryzys tożsamościowy. Zapomniałeś dodać, że akcja tego zadania dzieje się na Podlasiu, a tam nadal jest epoka kamienia łupanego, więc moją odpowiedzią jest 5 pomarańczy. Czy oddałabyś życie za istnienie pierogów? Ja nie, ale wiem, kto by to zrobił. Oglądałaś kiedyś Ninjago? Nie, nie oglądałam. Masz jakiś zestaw Lego? Mam parę, bo mega mocno się kiedyś interesowałam właśnie Lego, a aktualnie poluję na ten zestaw z Biedronki, bo ja go potrzebuję do mojej egzystencji, okej? Jak myślisz, czy drony wrócą? Nie wiem jak, ale wrócą. Jaka jest twoja ulubiona animacja? Chyba nikogo nie zdziwię, jak powiem, że drony. Lubisz Doll? Lubię Doll. A znam kogoś, kto lubi ją jeszcze bardziej ode mnie. Doll żyje? Doll żyje. I mam plany zrobić na to teorię. Doll czy Syntesa? Chyba Syntesa. Mega słodziak z niej. Ulu odcinek z MD. Promening. Myślisz, że jestem największą fanką Doll? Widać, słychać i czuć. Skąd motywacja do stworzenia kanału? Kanał próbowałam stworzyć już od około 3 lat. Może nawet w sumie 4. Na początku wakacji, które były, wzięłam sobie za cel stworzenie kanału. W końcu spełnienia tego marzenia. I mi się udało. Masz jakiś dalszy plan na rozwój? Ogólnie na samym początku chciałabym zmienić program do montażu, ponieważ CapCut zaczyna mnie ostro wnerwiać i za chwilę dosłownie wszystko tam będzie płatne, więc na pewno to. Potem mam nadzieję, że uda mi się nauczyć animacji, bo nie powiem, chciałabym kiedyś stworzyć jakiś własny film na przykład. Moim starym marzeniem było nauczyć się, jak się tworzy muzykę, więc mam nadzieję, że kiedyś to się spełni. Oraz to już tak w sumie trochę wyprzedzając, jeśli poprawi mi się dykcja, co już widzę, że się dzieje, to chciałabym iść w fandubbing, a może nawet i covery. Ale do tego jeszcze mi się wydaje, że trochę czasu. Top 10 ulubionych serii. W sumie oto one. Ty jesteś chłop czy baba? Serio pytam. Czekałam na to pytanie. Tak jak mówiłam wcześniej, mam wywalone w płeć, ale Jeśli mam wybierać pomiędzy chłopem a babą, to bardziej wolę identyfikować się jako dziewczyna. Jesteś w liceum czy technikum? Jestem w technikum. Dlaczego? Czemu? Ile? Panie Shreku, proszę mnie nie bić. Nie odpowiem na to pytanie. Czy będziesz nagrywać też gry typu horrory? Aktualnie nie planuję robić gameplay, chyba że właśnie teraz jak macie w tle. Co myślę o kolabie MD plus uniwersum Spidermana i Venoma? Przez to, że ogólnie nie ogarniam Marvela, to trudno mi jest odpowiedzieć na to pytanie. Z mojej jakiejkolwiek wiedzy, jaką mam, to według mnie wyglądałoby to dobrze. I na pewno ciekawie. Ile mam wzrostu? Ledwo 1,60 m. Tak, jestem niskim gremlinem. Masz chłopaka slash dziewczynę? Nikt mnie nie chce. Jak mam na imię? Takie informacje są wam zbędne do życia. Jaki mam kolor oczu? Jakaś mieszanka niebieskiego i zielonego. Czy sądzisz, że wbijesz kiedyś 100 tysięcy? Wiem, że jest to niewykonalne i po drugie tego po prostu nie chcę. Która dziewczęca postać z MD jest twoim zdaniem lepsza? J czy V? To J jest mędą czy kleszczem? Ogólnie V. Wiadomo w sumie dlaczego. Nie tylko dlatego, że jest po prostu super postacią, ale również dlatego, że jest moją mommy. Proste. Wolisz grę Halo Infinite czy CS2? Nie gram w obie, więc trudno mi powiedzieć. Shipujesz Uzi i Ena? No jasne, że tak. Jak sądzisz, czy będzie drugi sezon dronów? Jeśli tak, to co będzie się w nim działo? To, co się działo, już mówiłam. Według mnie drugi sezon nie powstanie, ale jakieś shorty na pewno tak. Ulubiona kwestia z Murder Drones. Lubię ogólnie dużo kwestii. Na pewno Bite Me. Czy po polsku, czy po angielsku. Get Snuck Upon również jest fajne. Oraz tekst V z drugiego odcinka. It's weird and concerning. Ulubiony fanowski projekt z Murder Drones. Z tych, które wymieniałam na odcinku, takim moim chyba pierwszym, najbardziej wyczekiwanym jest Flesh and Bone. Praktycznie czekam na większość, oprócz Deep End, bo mówiąc szczerze, to było pain in my ass, żeby o tym nagrywać. Ale również, tak jak nagrywam to dzisiaj 27, to czekam, co praktycznie większość znanych ludzi w fandomie będzie gotować na 29. Co sądzisz o Glitchen, Murder Drones, niesamowitym cyfrowym cyrku? O Glitchen już się wypowiadałam. Murder Drones, no na pewno kreskówki tej nie zapomnę na mega długi czas. TADC jest mega dobrze wykonane, mega dobrze przemyślane i czuję, że to show idzie w mega dobrym kierunku. Jakie gry horror lubisz? Też lubię Poppy Playtime, FNAF również. Lubię też gry typu Kinitopec, że takie trochę interakcyjne, takie a la wirus. Czy chcesz jak każdy fan trójkątu? Oczywiście, że tak. Trójkąty są super. Co sądzisz o Skibidi Toilet? Ja ogólnie nie śledzę tego. Nie, nie, nienawidzę. Nienawidzę Brainrotu. Nie będę hejtować, bo nie jestem hejterem. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Ogólnie uwielbiam i koty, i psy. Nie potrafiłabym wybrać pomiędzy jednym a drugim. Czy syn jest jedynym słusznym Bogiem? Bo jak nie, to zniszczę wszystko. Chociaż i tak czy siak to zrobi.
Syn nie jest Bogiem, to Solver nim jest. To jest hint do przyszłej teorii, która kiedyś, mam nadzieję, że się pojawi, a się pewnie pojawi, tylko nie wiem kiedy. Czy przy Syn i Solverze można postawić znak jedności? Otóż od razu wam mówię, że nie. I Solver pewnie mógłby zniszczyć wszystko, ale Syn nie. Co planujesz wrzucać, skoro MD już się w teorii skończyło? Kolejny indie oraz nadal MD. Nie martwcie się o to, naprawdę. To, że aktualnie na przykład teraz, w całym październiku nie dostaliście nic dronów, nie oznacza, że dronów już nie będzie. Czy kojarzysz serię gier Portal? Nazwa mi się obija o uszy. Na pewno z grą coś już widziałam, ale nie ogrywałam i nie ogarniam z niej nic. Co zainspirowało Cię do nagrywania? Moją główną inspiracją była po prostu sama chęć posiadania kanału. Dodatkowo mało ludzi nagrywa o indie. I taką największą motywacją do nagrywania własnych filmów są błędy w filmach innych osób. Bo nie mówię o chłopakach, ich filmy są super. Bo potrafiłam oglądać filmy, które miały mnóstwo błędów w sobie, co mnie rage'owało. Makaro potwierdzi, bo raz jej rage'owałam chyba przez 2 godziny o jednym filmie, bo ja ogólnie nienawidzę, jak jest dużo błędów rzeczowych. Nagrasz inne odcinki o Murderdrones, bo jest tylko analiza 8 odcinka. Mordo, praktycznie 90% mojego kanału to drony na razie, więc o co ci chodzi? <laughs> Czy chcę drugi sezon MD? No jasne, że tak. Kto by nie chciał. Jaka jest moja ulubiona postać z Hazbina? Chyba Waxon. Co sądzisz o Therian? Ja ogólnie do takich ludzi nic nie mam, dopóki nie odwalają czegoś takiego mega dziwnego. Wolisz Ena czy Uzi? Przez to, że praktycznie mam taki sam charakter jak Uzi, to chyba Ena. Czy twój kanał będzie tylko o animacjach, czy będzie rozwijany o na przykład gry? Raczej na razie o tym nie myślę. Ulubione jedzonko. Smażone ziemniaczki albo makaron z serem. O czym byłaby twoja animacja? Jeśli mam mówić o moim uniwersum z dronów, o którym już kurde wspominam trzeci raz, to o wielu problemach dotyczących dronów oraz Solvera. A jeśli nie chodzi o drony, to myślę, żeby kiedyś nie zekranizować mojego snu, bo był naprawdę fajny. Jaki kraj chciałabyś odwiedzić? Jakikolwiek, bo nigdy nie byłam za granicą jeszcze, a najprawdopodobniej w następnym roku będę jechać do Włoszech. Lubisz grać w Minecrafta? Zamierzam do powrócenia do tej gry, ale gram na laptopie z 2009 i miałam tam ledwo 20 FPS-ów, przez co przestałam grać. W jakim województwie mieszkam? W Wielkopolsce. Wymień twoim zdaniem zalety i wady TADC. Zaletami tej kreskówki na pewno jest mega przyjemna kreska, mega story i fabuła, ogólnie cały ten koncept bycia zamkniętym w grze oraz mega mi się podoba poruszanie różnych problemów i ogólnie ten cały zamysł adaptacji Pomni w cyrku.
Patrząc do teraz, jak to jest, to napisane jest to niesamowicie. Mało jest wad, według mnie. Na pewno jedną z nich jest zły target, czyli grupa docelowa. Popularność cyrku podłapał internet, a jak wiadomo, początki cyrku, a szczególnie fandomu, były okropne. Teraz na szczęście się to redukuje. Jest coraz mniej na przykład content farm oraz wiadomo czego, co było robione głównie z pomni. Drugą i aktualnie ostatnią wadą cyrku, jaką widzę, jest małe zagłębienie w background historii, bo sama Gooseworx powiedziała, że będzie bardziej zagłębienie w lore postaci niż na przykład firmy CNA, chociaż ten cały koncept opowiedzenia bardziej historii postaci niż historii wszystkiego dookoła, to jest jednocześnie i minus, i plus. Pokaż swoje postacie z MD. Wszystkie. No dobra. To są postacie z mojego uniwersum, które będą odgrywały jakąś ważną rolę w historii. O ile w ogóle ją zrobię. Ari i Axie już widzieliście i don't judge me, ich designy mogą się jeszcze zmienić. Dosłownie ostatni update w designach zrobiłam chyba 2 dni temu. Przytulisz mnie? Ogólnie w realu nie jestem osobą, która lubi tulić, ale dla ciebie, girl, zrobię wyjątek. Wielkie dzięki za wszystkie pytanka oraz za wszystkie miłe słówka, które pisaliście. Super się czułam, mogąc opowiedzieć wam trochę więcej na moje spojrzenia na niektóre rzeczy oraz o sobie. Nadal nie mogę uwierzyć, że jest was aż już ponad 1000, a jestem świadoma, że ta liczba będzie stale wzrastać. Z tego powodu postawiłam aż sobie tymbarka, by móc przy czymś świętować. Tylko ludzie, proszę, nie martwcie się tak, czy dalej będę nagrywać MD, bo będę. Nie pozwolę, by ta kreskówka została przeze mnie albo przez innych zapomniana. Spróbuję do tego nie doprowadzić. A teraz zapowiadane wcześniej info. Zaczęłam pracę nad serwerem Discord, o który dużo osób mnie pytało. Miał być skończony na ten film, ale niestety się nie udało go tak szybko zrobić. Tak samo pewnie jak ten film, bo zapowiadałam go na Halloween, a nie wiem, czy zdążę. Nie wiecie, jak trudno czasem jest robić tak obszerne filmy, mając mało czasu wolnego. Dlatego odwołam się do mojego postanowienia bodajże z początku września o regularnym wstawianiu filmów co tydzień w sobotę. Łamię tę zasadę, zostawiając jedynie sobotę o 17 jako dzień i godzinę wstawiania filmów. Będzie mi tak o wiele łatwiej i nie będę chodzić zestresowana, że film trzeba wstawić, a nie mam czasu na jego zrobienie. Serduszko dla Was za obejrzenie. Mam nadzieję, że nie przynudzałam swoim gadaniem. Do zobaczenia w następnych materiałach i bye!